No siema tęczowe świry, jak widać, jednak się skusiłem. Ci, którzy są na Discordzie, Discord oczywiście gdzieś tam na dole w opisie, to wiedzą, że jednak się skusiłem. Oczywiście jak to ja. Zakupiłem ten dodatek troszeczkę za późno, kilka dni, bo chyba do drugiego czy do czwartego, jak się go zakupiło, to coś było gratis. Jakieś tam elementy. Ja niestety się spóźniłem i ich nie mam, ale to był jakiś rower, drzewo i coś jeszcze. Więc kompletnie mnie to nie obchodzi, tym bardziej rowery, te zbugowane rowery, ale kurczaczki już mamy. Myślę, że to będzie takie ciekawe dość rozwinięcie rozgrywki, może ktoś pójdzie w farmę, ale wtedy by trzeba było się przeprowadzić, bo tak dziwnie prowadzić farmę prawie że na pustyni. No co, zaczynajmy, zobaczmy, cóż się dzisiaj wydarzy. Aspiracje dalej do zrealizowania, ale myślę, że to jest jeszcze do zrobienia. Co niektórzy z tego co widzę to już wstali i nawet są głodni, ale zobaczymy w nasz kalendarz, żeby się trochę ogarnąć w rzeczywistości. Więc tak, mamy ostatnie cztery dni, żeby zrealizować aspiracje. W czwartek są urodziny dzieciaków, więc już będą nastolatkami, więc już najbardziej będzie widać, no jak oni tam, wiecie, wyglądają. Jakiś zlot zapaleńców. Aha, to jest chyba to związane z, no, Star Warsami, więc to mnie nie obchodzi. Poznanie gwiazdy też nas nie obchodzi. Więc ej, nie dzisiaj, Boże. W kolejnym odcinku będę, przecież w Legacy gram trzy dni, no niestety będzie trzeba poczekać do kolejnego odcinka. Okej, ty też już się w sumie wyspałeś, więc możesz zrobić jakieś śniadanie. Wekowanie? Aha, no tak, bo teraz, yy, no, <laughs> z tym dodatkiem są jakieś rzeczy, a ja tam, wiecie, no jakoś nigdy nie przeglądam, wolę w rozgrywce gdzieś tam poznać. Jedyne co przeglądam to coś z kas albo jakieś meble, ale tak to za bardzo nie. I teraz się tak zastanawiam, bo mnie bardzo wkurza to miejsce i gdzieś muszę na te My Sims zrobić jakieś, jakąś pozycję, żeby one gdzieś były, jako taka nasza kolekcja rodzinna. Chciałem nawet jakieś półki znaleźć, ale w tej grze znaleźć półki to jest jakieś piekło. Nawet myślałem, wiecie, no teraz nie mamy kotka już, więc po kotku w ogóle posprzątam. No i mamy posprzątane, gra zdążyła się zawiesić oczywiście, ale y, powiem wam, że no nie widziałem nigdzie tych półek, żeby jakoś tu poustawiać. A jak mam dodać te pojedyncze skrzyneczki właśnie z tego pakietu, które mi mają znikać, to nie wiem. A dużo ich mam w ogóle tych postaci? Bo też byśmy musieli... O, ten tu w ogóle stoi jeden za drugim. To się nie pokazują. Okej, tu już jakaś szklanka leży, więc ja ją wrzucę. Zobaczmy, ile my mamy tych postaci. Ja je wszystkie tutaj ustawię, zaraz będziemy patrzeć, co się nam powtarza, co nie.
Okej, my tych My Simsów wcale nie mamy jakoś super dużo, bo mam ich sześć, w tym jeden się powtarza, więc on jest w ogóle do sprzedania. Chyba że ktoś ma jeszcze, wiecie, gdzieś w jakichś zapasach dziwnych. Nie ma i nie ma. Dobra. No to są te, te figurki, to mnie chyba nie obchodzą. Wątpię, bym je zbierał. O, teraz mogę sprzedać też te wszystkie lekarstwa. Twój pamiętnik też już sprzedamy, już jesteś za stary na to. No i trochę hajsu nam przybyło. No to mamy mało tych postaci, więc ja myślę, że mogę tutaj zrobić taką ale aranżację, co wszyscy wyszli i ciemno mi się zrobiło. Żeby tutaj, wiecie, to wszystko poustawiać, więc znowu cięcie. Okej, będzie taka ścianka. Wiem, że to... O nie. <laughs> Wiem, że to nie jest zbyt... No kurde, chcę to pokazać. Wiem, że to nie jest zbyt urokliwe, ale będzie tak to wyglądało i będziemy sobie tutaj dokładać po prostu. Yy, Okej, ty idziesz do... A nie. Nie. Czemu tu masz... Schowaj do wyposażenia. Masz schowane. Super, zgubiłeś zeszyt. A tu był. No dobra, nieważne. A ty idziesz dopiero jeść. No dobra, on jest aż tak głodny, więc niech lepiej zje, a potem pójdzie do tej szkoły. Dobra, ty co idziesz robić? W szachy grać? Nie. Ty, mój drogi, najpierw skończymy twoją kulturystykę, czyli dalej ćwiczenia i mięśnie i w ogóle wszystko, co jest z tym związane. O, dostaliśmy rachunki dwa tysiące czterdzieści cztery, na szczęście stać nas na to. Później sobie um, przejrzymy może to, albo teraz, w sumie energia elektryczna plus sto dziewięć, woda, inna opłata, nie wiem co jest w innych opłatach. Opłata za parcelę w ogóle mamy dwa tysiące ponad. Słabo z tym naszym oszczędzaniem, no ale tych paneli e, słonecznych mamy już mnóstwo. Ja w ogóle chciałem je wszystkie wymienić na te e, e, dachowe, nie? Co on tu ma? <gasps> On ma iść do pracy jeszcze, zapomniałem, że on chodzi do pracy. Zupełnie, zupełnie zapomniałem. Czy z tymi kura- kurczaczkami nie trzeba nic robić? Stan czysty, mamy same względa. Aby rozmnożyć w kurniku musi znajdować się co najmniej jeden kogut i jedna kura. Dobra, nas to nie obchodzi, sobie kupiłem same kurczaki. Nawet nie pamiętam jakiej płci, szczerze mówiąc. Ten sobie tu śpi. Mała kura, daj upust złości na ludzkie życie? O co chodzi? Mała kura nakarm. Ale co, one są głodne czy co? Nie mam pojęcia. O, chwilka, bo tu się coś wyświetliło. E, a, nie ma żarcia, no rzeczywiście, no to trzeba ten. Działania. Rozrzuć karmę w okolicy, a dzieci mogą? No to dzieci będą teraz najszybciej, to jak młoda przyjdzie, to niech rozrzuci. Dobra, idzie młoda rozrzucić tym kurczakom, bo one aż łażą po prostu po całym ogrodzie. I <laughs> ogrodzie, po całej działce. I chyba są mega głodne. O, patrzcie, od razu biegną te kurczaczki. Jakie małe, ale śmieszne, jak one tuptają. O, masakra.
No dobra, czyli to się nam udało, a ten stamtąd przyjdzie. A zobaczcie, one są aż tutaj. Ja jestem dość w szoku, ponieważ ja byłem wręcz pewien, że te kurczaki będą chodziły, wiecie, w takiej y, kratce jakiejś. A ja widzę, że one sobie chyba w granicach działki cały czas mimo wszystko, bo tu na pewno jeszcze jest działka, ale po całej działce jednak. Więc to jest akurat super. Ej, ale tylko niektóre się najadły, to nie jest zbyt pocieszające. Bo te z przodu są jakieś takie głodne, więc może jak wrócicie, to ty yy, zgoń, yy, nakarm i ty nakarmisz tą. No bo one na pewno nie poszły tam, a ta cała reszta podeszła. Teraz już łażą tutaj. O, one cały czas są głodne, Boże. Ale dziwne. No i wiesz co, młody, jeszcze i tak rozrzucisz tutaj. Zbierz w kurniku snujące się kurczaki. O, może coś takiego. Da się je jakoś zawołać, tak? I rozrzuć karmę z dwa razy. I może one rzeczywiście wtedy przyjdą. O, idą, rzeczywiście idą. <laughs> Jakie to słodkie. Dobra, idź się wykąp. Młoda. Ty jesteś mi tutaj potrzebna do robienia aspiracji. Odrób lekcję dwa razy w stanie skupienia. To nie jest trudne, bo masz eliksir. Wypij i odrabiaj lekcję z twojego zeszyciku. No, tutaj ktoś zarobił czterysta trzydzieści dwa. Dzwoni do ciebie kto? Nie wiem kto, bo się zdjęcie nie wczytało. Co u ciebie jeden z twoich... O, nie znam typiary. Anuluj, żadnego rozdawania numeru. Nie znam typiary, ona się pyta, czy może mój numer komuś przekazać. No, już dajcie spokój. Chyba dlatego, że on jest teraz tym singlem, to starają się go, wiecie, spiknąć z kimś. Nie za bardzo mi się to podoba, że tak na siłę, no ale... No ale trudno. Dobra, a co ty będziesz miał jeszcze do zrobienia? A, okej. Zdobądź szóstkę w szkole i te wszystkie eliksiry, tam jakiś głupot. No ale to są jedne z prostszych rzeczy, bo ona to zrobi sobie po prostu. Więc w tym odcinku musielibyśmy to wszystko zrealizować. Bo w ostatnim to jakieś takie naprawdę mikroskopijne sprawy, więc może dzisiaj w tym dniu simowym Teodacja się tym zajmie, a potem bratem się zajmiemy, bo on ma tam gorzej. Zdecydowanie. Miała błyskawicznie odrobić tę lekcję, a siedzę nad nią i siedzę. Ty młody nie pójdziesz jeszcze spać, bo to jest bez sensu. Na pewno pierwsze co zrobisz, to odrobisz lekcję. I co tam, pooglądaj telewizję jakąś? Ojciec. Ty dalej z tą kulturystyką. Ja wiem, że ty do pracy potrzebujesz innych rzeczy, ale jakby ja wiem, że jak ty się zestarzejesz nam, no też daleko jeszcze do twoich urodzin, no ty tego już nie zrealizujesz, nie? No bo wtedy oni tam mają jakieś nastrójniki, nie? Że tam coś nie tak. Rób ten dziewiąty poziom dzisiaj chociaż. E, pani miała zrobić błyskawicznie lekcję, ale coś jej nie idzie. Zrobiła. Dobra.
Mamy tą szóstkę w szkole, bo jakby już ją mieliśmy. Teraz trzeba robić te eliksiry, więc ja muszę znaleźć to coś. Okej, udało mi się znaleźć, to jest chyba to. Tak. Emocje i zdrowia zróbmy od razu. Aha, nie poszła się umyć, mimo że ja kazałem, no dobra. To zrobisz te dwa eliksiry i będzie z bańki. Dobra, moja droga, weź tam prysznic, ojciec, weź tam przestań ćwiczyć. I teraz będziesz musiał zrobić im jakąś kolacyjkę czy coś. Niby mięso z frytkami, o, ciekawi mnie to, co to jest. Ale kroi mięso, nie? Animacji niby mięsa nie chciało się zrobić. Dobra, i teraz to co? Gotujesz. A te frytki to co? Taka gotowana? Taka paćka? Bardzo interesujące, tak się robi frytki, moi drodzy. No, a pewnie to jest jakiś, kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem co to jest w sumie. Czemu ja w ogóle zacząłem to komentować, skoro nie <laughs> wiem co to jest? Pewnie jakieś tofu czy coś i tyle. Dobra, proszę jeść. Kurczę, jest już późno. No dobra, no to do spania. Kurczę, wiecie co? Musimy coś przetestować, bo jest ten odkurzacz, który był w tym... W czym on był? W zwierzakach. I ja muszę przetestować, czy on działa, bo zobaczcie, ja tutaj odkurzałem na początku odcinka, czyli jakby w ten pierwszy dzień rano. I tu jest tak zakurzone, więc ja kupię ten odkurzacz i sobie zobaczymy, czy on będzie na to działał, bo w sumie nie wiem, czy ktoś to kiedykolwiek sprawdzał. Chyba nie. To chyba będzie w urządzeniach różnych. Tak mi się wydaje. Yy, jest. Robot odkurzacz, on jest jeden? Mam nadzieję, że oni to połączyli, bo to będzie trochę głupie. No czarny może być. I dobra, i weź go ktoś włącz. Zacznij sprzątanie. Dobra, ojciec, ja chcę, żebyś zaczął tu tym sprzątać. I zobaczymy, czy to zadziała. Tak, działa! To super! Super, super, super. Czyli w sumie powinniśmy sobie tak na dobrą sprawę na piętrze też kupić. Tylko na piętrze, wiecie, ja dam radę odkurzać, bo to widzę, a tam schodzę na dół tylko jak ma, on ma iść spać, się okazuje, że to jest syf, nie? A tak ten odkurzacz będzie sobie automatycznie jeździł, bo chyba automatycznie jeździ. Ustawienia. Czyszczenie automatyczne włączone. <gasps> Aha. No to włącz. Włączyło się? Dobra, będzie jeździł automatycznie, super. Teodozja jest w ogóle mistrzem wstawania codziennie rano. No zawsze wstanie. To jest po prostu szalone. Dobra, zrób ten eliksir zdrowia, którego nie dokończyłaś w sumie. Zanim pójdziesz do szkoły. Bo ja myślałam, że ona to zrobi jednego dnia, ale jak widać nie. Wiecie, co zrobiła ten eliksir zdrowia i nic z tego nie wyszło. I nie odznacza się jej, ale aha, bo to mają być eliksiry emocji. A Boże, jeden i ten sam trzeba było robić, ale jestem stuknięty. Warto, wiecie co, y, nauczyć się czytać, zanim się zacznie grać w Simsy. To jest jakby taki mój protip. Kurczę, jakaś jesień się chyba zaczęła teraz nagle, bo takie wichry się zrobiły. Aż drzewa się ruszają.
Myślałem, że coś się zepsuło w mieszkaniu. Boże, Jacenty chyba nigdy nie zrobi tego dziewiątego punktu. Ja już jestem po prostu zmęczony tą jego kulturystyką. Miało być najłatwiej, ale widzę, że on będzie ostatni z tą aspiracją. O, o, o to chodziło. Dobra, bo teraz pójdziesz do pracy, więc weź szybki prysznic przed tą pracą. Kto wydzwania? E, więc tak, dzieją się dantejskie sceny. Rower jeździ sam i pada tutaj śnieg. Więc szok i niedowierzanie. Kurczaki znowu chodzą, ja będę chyba o nich zapominał, wiecie? Ale wydaje mi się, że nie powinny być. W ogóle kiedy one dorosną? E, to są jakieś informacje? Wiek piskle, poziom szczęścia średni, czysty zaspokojony, uwaga, okej. No dobra. No jakoś nie wiem, czy kury potrzebują dużo uwagi działania. E, są ulepszenia, słuchajcie. Automatyczny karmik dla kurczaków. Czujnik liska chytruska przedłuża żywotności wygodę ducha. Ale to z tych części. Dobra, ale czy te części można kupić? To będzie trzeba sprawdzić. Tu nie widzę niestety. W zamówieniach. Nie da się. Jeżeli ktoś wie, to może napisać, jak zdobyć te ulepszenia, żeby ten karmik naprawić. Ulepszyć znaczy. Dobra, dzieciaki zrobiły wszystkie swoje jakby obowiązkowe rzeczy, więc wracają do robienia ważnych <laughs> rzeczy. Dobra, eliksir emocji dwa razy. Potem sobie eksperymentuj. A ty, mój drogi, no tej zabawy masz mało. Aha, tu nikogo nie ma. Dorosły. Dorosły sim jest mi potrzebny. Nie ma nikogo na ulicy, jest zimno, wiem, ale jakby... O, jest pan Antoni. Nie można już z nim pogadać, bo zresztą był trochę nerwowy, więc może i lepiej. Więc ja będę czatował. O, ktoś tu jest. Sprzedawca, nieważne. Zabawne powitanie. Popraw panu humor, rozmawiaj o sztuce. I oczywiście, wiecie, przyjazne i zaproponuj patrzenie w gwiazdy, no bo nie będziemy marnować czasu. Ej, nie mam tego. Zaproś do patrzenia w chmury, dobra. No będziemy trochę oszukiwać, bo tych dwóch dorosłych to jest dużo, nie? Dobra, co sobie z trzy razy eksperymentuj w międzyczasie. Ogólnie nie chcę tak nic tutaj mówić, ale jest niepokojące, że dziecko jednak zaczepia obcych i nagle z jakimś obcym typem sobie patrzy w chmury, nie? Bo o czym niby można rozmawiać z dzieckiem? No można o wielu rzeczach, ale no nie jak jest się obcym. <laughs> Jednak mimo wszystko. Dobra, jeszcze nam to nie idzie. Nie o gust muzyczny. A dobra, już masz, dobra, to weź tam Elonara, twoja stara. Nie obchodzi już, już nas. Teraz tak. Yy, no to chyba będzie trzeba Magdalenkę tu zaprosić. Zaprosić do spędzania czasu na tej parceli. Magdalena Rosa zaraz tu będzie, więc ty też tu podejdź. A ona przyszła, jest tutaj, dobra.
Magdalenka, tak? Tak, to ty, Magdalenko. I oczywiście dalej oszukujemy system. Zaproś do patrzenia tym razem w gwiazdy, bo już są gwiazdy o dwudziestej pierwszej. Czy ty chcesz spalić dom, dziewczynko? Trochę się opanuj. Ja widziałem te płomienie śmierci. Zresetowała się wariatka. Boże, jaka stuknięta. Ej, dzień mi już minął, jestem w szoku. Zaproś do patrzenia w gwiazdy i nie ma w ogóle tu żadnych, y, żadnej mowy. Czy to jest ostatni punkt? Ostatni, więc chyba nam się to uda dzisiaj. Gdyby tego nie przerwała, to pewnie byśmy to mieli. On ma już ósmy poziom kreatywności. A y, ile mogą mieć umiejętności dzieciaki takie w takim wieku? Gdzie to jest? Mamy społeczne na dziesiątym poziomie. Charyzma tragiczna. E, robisz zdjęcie nam, tak? Okej. Się zerrorowałeś. Więcej przyjazna. Więcej. Zaproś do patrzenia. A ty co robisz? Dobra, poszłaś do toalety. Okej. Wiesz co? Idź już spać, odrobisz tę lekcję potem, bo jest wtorek, więc nawet jak ci obniżą ocenę o tą jedną, to dasz radę to ogarnąć. Nie wiem, nie podoba mi się to, że jeszcze mi się z tą rosą nie udało. Jakoś chcę to już dzisiaj mieć za sobą. A, to jest nasze ostatnie patrzenie. Chyba. Bo jest mu zimno. <gasps> Aspiracja wypełniona! Dobra, spadaj, babo głupia, już mnie nie obchodzisz. Siknąć i spać. O, i czysto jest tutaj, zobaczcie, aż lśni. Super. Ojciec? Prysznic i też spać. Jak myślicie, kto wstał pierwszy? No oczywiście. Teodazja, jak zwykle. Weź resztki, coś tam pewnie jeszcze jest. Ja ci tu posprzątam, żebyś w tym syfie nie jadła może. Nie wiem, czy sobie nie przesunąć tych półek nad lodówkę, to bym wtedy widział zawsze, wiecie, czy oni coś tam wkładają. A, mam jeszcze tu ten piętro. Niewykorzystane, które robi tylko za element dekoracyjny obecnie. Ale pewnie kiedyś się jeszcze przyda. Zawsze, wiecie, teraz jak już mam tutaj dwie łazienki plus jeden na dole, to ta może być nawet do usunięcia i tu by można było zrobić taką fajną klatkę schodową, która by nie zajmowała tyle miejsca. Gaga, nie bądź atencjuszką. Już ci mówiłem. Opanuj się trochę. Zachowuj się byle jak, ale się zachowuj. Dobra, szybki prysznic. Młody. Ty chyba weźmiesz kąpiel w tej wannie. Ty w ogóle poszedłeś późno spać, ale zrealizowałeś swoją aspirację, więc w ogóle super. Dobra, wszyscy idą pewnie do pracy i do szkoły, więc znowu będę samotny. No oczywiście. Więc pewnie wrócę, jak oni wszyscy wrócą. Ojej, jakaś kura wyrosła... <laughs> Jakaś kura. Jakiś kurczak wyrósł na kurę i nawet dwa. Trzy! Zobaczcie, wziąłem jednak jednego koguta.
No na razie, na razie nie wiem, jak będzie z resztą. Jacenty są wszystkie głodne, więc rzuć tu z trzy razy, nawet cztery razy tę karmę, zanim pójdziesz do tej pracy. O, nie działa nam, nie działają nam te panele słoneczne, ale ty nie będziesz ich naprawiał. Zamówisz majstra, jak tylko rozrzucisz tutaj i wtedy pójdziesz do pracy. Okej, dzieciaki wróciły z swoich zajęć. Ja w ogóle zamówiłem kolesia do naprawy tego, ale on nie przyjechał. Nie dowóz. Usługi, weź tego majstra. A mnie może... Patrzcie, co może dziecko. Adoptować i zamówić gosposie. Super. A ten koleś nie przyjechał od tego. No, jestem wkurzony, bo specjalnie przed pracą było dzwonione. Dobra, młoda, wróciłaś ze szkoły, więc proszę mi y, trzy razy eksperymentować. Czy twoja ocena jest niższa? Szóstkowa uczennica podstawówki? To nie, jeszcze nie jest tak źle. Bo ty masz teraz zdobyć dziesiąty poziom umiejętności, jesteś w połowie, więc nie sądzę, żeby to był dla ciebie jakiś problem. Możesz sobie wypić te wszystkie rzeczy. No, nie wiem, czy nie umrzesz czasami od tego, ale jakby nie obchodzi mnie to. Jacenty wrócił. Jacenty, słuchaj, są jajka do zebrania, więc może zbierz te jajka. Zobaczymy, ile ich będzie i o co chodzi. Stan brudnawy. Posprzątaj kurnik jeszcze. O, mamy trzy jajka. I każdy jest za trzy dyszki, więc super. Ej, te kury mi tu dziobają. Nie wiem, czy to jest dobre, że one tu dziobają. E, sprzedaj grzyby? Nie. Sprzedaj wszystko mi. Jajko. Służy do idealny składnik przepisów jajecznych, nie powoduje żadnych niechcianych efektów ubocznych. Występowanie częste. Mam coraz więcej tych kur. Już trzy i kogut. I jeszcze są te kurczaczki. Więc jeszcze trochę tam zostało ich. Młode, odrobiona lekcja? Nie? To proszę najpierw lekcję odrobić. Tutaj nasza koleżanka eksperymentuje cały czas. Aspiracja wypełniona. Jestem zadowolony. Kury dorosły. Maksymalnie rozwinię- rozwinięte umiejętności umysłowe. Znowu jakaś kura dorosła. Ten dźwięk jest taki dziwny. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, czy to są... A, już nie zobaczę, bo się schowały te kurki. Wszystkie się chowają, idą spać. No dobra, zobaczymy rano. A nie zobaczymy, to już jest ostatni dzień, tak? Ojej. Y, odcinek się kończy. Pierwszy raz mi się tak szybko nagrało Legacy Challenge, słuchajcie. Zazwyczaj mam to nagranie mm, około półtorej godziny, godzinę. To jest taka średnia. A mm, dzisiaj mam jakieś czterdzieści minut niecałe. Podejrzewam, że wynika to z tego, że oni w jednym czasie są w pracy i w szkole, więc ja nie mam co robić tak naprawdę. No nic, serdecznie wam dziękuję za oglądanie. W przyszłym odcinku dowiemy się, jak nasze dzieciaki będą wyglądać jako nastolatki. Jestem mega szczęśliwy, że udało mi się zrealizować dwie z trzech aspiracji, które mieliśmy do wykonania, więc jestem mega zadowolony. Oczywiście z Jacentem to jest e, taka sprawa, że to jest prosta dość aspiracja, on tam sobie będzie codziennie ćwiczył i w końcu któregoś dnia on to zrobi. Nawet przed tym dorastaniem w emeryta, więc dokładnie, nie ma się czym Jacenty przejmować.
Chyba dostały jakieś choroby, ale nieważne. No nic, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli wiecie, jak te kurczaki ogarnąć, ten tam te y, ulepszenia do kurnika, zwał jak zwał, to możecie napisać w komentarzach, więc ja będę wiedział, jak to zrobić, niż tego szukać trzy dni. Widzimy się oczywiście standardowo w poniedziałek w Nowym Pobrzeżu i ja serdecznie dziękuję kolejny raz. Jeżeli się podobało, to subskrypcja, łapka w górę mile widziana, no i no i no i no i cześć. Pa!